And girls, Fazbear Entertainment would like you to put your hands together for the one, the only Freddy Fazbear.
Showtime already? I am experiencing a malfunction.
Witam was wszystkich w pierwszym odcinku z gry Five Nights at Freddy's Security Breach.
The recharge cycle is not complete.
Will you shut up?
Klika gry F NAF dziewięć.
Who said that?
Więc nie zdziwcie się, jak będę co jakiś czas mówił
I did. Down here.
Down where?
FNAF dziewięć.
I still do not see you.
Wiem, że ja nie jestem jakiś szybki, bo nagrałem to dopiero teraz.
Okay, listen. You were sleeping, so I opened the stomach hatch and climbed inside.
My stomach hatch?
Ale jest to w sumie dobra gra do nagrywania dość sporo odcinków.
That place is reserved for oversized birthday cakes and piñatas. It is not a safe play area.
Chodzimy z Freddy'ego.
There you are. Scanning complete. How odd. Your guest profile is unknown to me. Who are you?
Eee, ja będę tłumaczył czasami, jak mi się zachce, ale to
Uh, I'm Gregory.
Gregory.
jak mi się zachce.
I will notify the main office.
Jak mi się zachce, to to będę tłumaczył.
Huh.
Ogólnie to chcę to przejść w jak najmniej odcinków, ale
Connection error. I cannot connect to the main network.
It's her. She cut you off.
też żebyśmy dość sporo rzeczy tutaj znaleźli.
She's not going to let you call for help until she finds me.
Who? Who is looking for you?
Twoja stara cię szuka, Gregory.
Your mother?
Twoja stara.
I hear footsteps.
Dobra, on spojrzy przez okno, ale czekaj. Bo... Nie, dobra, już nic.
That is the security guard.
O!
She can help.
No, no, I don't trust her.
Nie, nie, nie ufam jej.
Why not?
Czemu nie?
I don't know who she is, but she's trying to get me.
Nie wiem, kim jest, ale próbuje mnie złapać.
Isn't there some other way for you to communicate with me besides talking so loudly?
Czy nie jest, jest jakaś inna opcja, żebyś ze mną rozmawiał, oprócz rozmawiania ze mną tak głośno?
Ah, take this. It is a novelty Freddy Fazwatch.
Weź to, to jest mój Fazwatch taki. Teraz mam jedno pytanie. Gdzie to kuźwa było, jak my byliśmy w środku Freddy'ego? Odpowiedz mi na to pytanie. Gdzieś ty to trzymał? Dobra, wezmę to, ale... Ja nie chcę, żebyś mnie czasami jakimś prezentem zgniótł. Później.
O. No.
What was that?
I am sending you an encoded message. Hello, Gregory.
Cześć Gregory, to ja, Freddy.
It is me, Freddy. I will escort you to the main entrance.
Będę cię eskortował do głównego wejścia.
However, I am unable to leave this room.
Yy, nie mogę wyjść z tego pokoju.
You should have no problem. There is a button on the wall that will open the door to the back room.
Powinieneś nie, nie mieć problemów. Na ścianie jest przycisk, który otworzy drzwi do takiego mojego backroomu.
I will make it accessible to you now.
Yy, zrobię tak, żebyś mógł to otworzyć. Guzik jest tu, bo widziałem to już. Chciałem to zagrać, ale... Dobra.
Well done, Gregory. There is an open-air vent inside the
O, went. Będziemy sus.
maintenance room. You will have to climb through the ventilation system and release me from the outside.
Bądźmy sus i na wpierw czekać. Aha, bo ja nie mam jeszcze latarki. Dobra. Zapiszmy sobie. I jedziemy. Idziemy przez wenty.
Your performance was perfect tonight.
Ale pajęczyna. Byłaś tej nocy perfekcyjna, dziękuję. Twoja fryzura jest perfekcyjna, dziękuję.
Your hair is beautiful. Your tail is beautiful.
E. Twój ogon jest perfekcyjny. Wszyscy cię oglądali, wszyscy cię kochają, wszyscy chcą być tobą.
Everyone was watching.
Jesteś najlepsza, dziękuję. Jestem najlepsza, jestem najlepsza. Ona ma ogólnie ego wywalone w kosmos, ale dobra. Nie zwracajmy na to uwagi. Tu będzie nasz ukochany krokodyl, który się, nie wiem, zdenerwował na matkę, bo mu nie kupiła dwóch bobuksów. Nawet tam nie patrzę. Nie mam zamiaru. Wiem, że Chica ma dwa wenty. Więc możemy ją z dwóch stron oglądać. No to tam raczej nic nie będzie mówić. Tak mi się zdaje. Zobaczy się. O, tu jest went do Chiki. No i ona gra. No ona ogólnie w zespole gra. Jest ciekawe, czy jakbyśmy tak stali za długo przy wencie, to czy jakikolwiek animatronik by nas zauważył, na przykład Chica, jakbyśmy tak stanęli. Ona wystarczy, że się odwróci i spojrzy w wenta, to może nas już zauważyć. I tego jestem strasznie ciekaw. Oho. Ale to nie będzie bolało, jak spadnę? Dobra, jedziemy. Ura! Jest jedenasta trzydzieści.
Ladies and gentlemen, thank you for visiting, and we hope you enjoyed the show. Freddy and the gang are pretty tired, but they'll be back again next week after a few days of scheduled maintenance.
Tego nie przetłumaczę, nie ma szans. <laughs> Nie dzięki. Dobra. Chica tu gra. Odwróciła się teraz. No, skubana.
Please make your way to the front of the building, where you will be given novelty glasses, a voucher for one free soda refill, and where you will sign a legal disclaimer releasing us all liability for anything that might have happened during your visit.
A więc tam ma na biurku. Tu jest nasz ukochany gator. Tu nie wiem.
Have an awesome night, and We'll see you again soon.
Jakby, nie wiem, energię rozładowywuje. Cześć, Roxy! Chyba mnie widzisz w lustrze, nie? No, nie widzi. Ale ładne jest to miejsce. Jezu, on mi spadł F P S przez chwilę. Cześć, dogapisz. Chodź, otworzymy cię.
The stupid door won't open.
Aha!
Oh? You are going to need a photo pass to open the door.
Co to jest? Fotopas. O Boż.
Apologies, I assumed you had one already.
Co to jest?
Well, you should be able to find one at a convenience counter.
To tam chyba nie wejdę. Staff only, to tam nie wejdę. O! O! <laughs> Czyli znaleźliśmy i pogel. Mamy fotopasa. Bieremy.
Good job. Now, please come let me out.
Idę, idę, idę. Pyk. I pyk. Dobra. Biegnę po ciebie, Fredziu! Way to go, superstar!
Way to go, superstar!
I knew you could do it.
I knew you could do it. I know how to get you out of here.
Dzięki. Wiesz, jak się stąd wydostać.
Climb back into my chest cavity.
Serio, mam się w ciebie znowu wspinać.
There is still time, but we must hurry.
No nie.
If I am spotted, I will certainly be taken back to my room.
Czyli jak zauważę go, to będzie koniec, bo nas wyśle z powrotem.
I will escort you to the main exit through the utility tunnels. It is the safest path.
No i lipa.
Okay, but you better be careful moving around. I don't want to be crushed and twisted into a meat pretzel.
Gregory chyba wie, co się z Williamem Aftonem stało, ale ok. On wie, co tu się dzieje. Dobra, wchodzimy. Może tu.
I am sorry, Gregory. I would love to do a tour, but it is closing time, and this door is locked.
Aha! E, szukaj drzwi z moją ikonką na tym.
Look for a door with my icon on it.
No to możemy iść, dobra. Przepraszam, jak czasami mogą być małe lagi albo spady, spadki F P S-ów, ale ja nie mam aż takiego dobrego komputera.
If you're down here, say something!
W sumie laptopa.
She's down here! We have to go back!
Do not worry, Gregory.
Nie idziemy na... Nie idziemy, my idziemy...
Even if we are spotted, you are safe with me.
Czy... Chciałem powiedzieć, nie idziemy na dół.
She would never suspect we are traveling together.
Idziemy. Ona niby...
However, we should... I feel you are broken.
Czuję, że coś cię
Don't worry about it, I'm fine.
No, I feel that something is wrong.
tu zrobi... Nie wiem, kurde. Jakby powiedzieć, że człowiek jest popsuty.
I am taking you to the first aid station.
No jak?
There's no time!
Nie rozumiem.
I'm fine!
Ej, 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 ej! Ja tym nie kontroluję! Ej, halo. Ja chcę z powrotem. Z powrotem. Gator.
Fajnie wygląda ten Freddy taki. Jezu, ja myślałem, że on tu ma włosy, on ma bandaż. O. A skąd ona się wzięła?
Freddy, you're supposed to be on lockdown.
Freddy powinieneś być na lockdownie.
Officer Vanessa, I, I do not know how I got here.
Oficer Vanessa, nie wiem, jak się tutaj znalazłem.
Well, you totally blew it tonight, you know. Your system crashed and you ruined the show.
Rozwaliłeś cały występ, krótko mówiąc i tyle.
Now, parts and services have you on reduced power. They said it's a safety precaution. Just one more thing to deal with.
I apologize.
Okay. Look, we're like fifteen minutes from closing and some kid is sneaking around backstage. If you see anything, notify me immediately. I already alerted the others. Now, go back to your room.
Cześć!
I told you she was after me.
Skąd ona tu przyszła? No tu nie ma...
I said nothing.
To jest zamknięte na łańcuch.
I will keep you safe. Let us go.
A tu ściana. Dobra, idziemy dalej. Ciekawe, ile ta bateria jest w stanie wytrzymać. Mniej więcej?
Where are we?
We are now under the Pizzaplex.
Nie wiem, może
These utility tunnels connect all the attractions.
taka bateria mi się wydaje. Przecież ona powinna bardzo długo trzymać, jednak na przykład jak jest na koncercie.
We can go anywhere in the building?
Correct. Fazerblast, Monty Golf, Roxy Raceway.
Cio! Przepraszam!
They are all accessible to staff, with high enough clearance, of course.
Musiałem kichnąć.
Guests are never allowed down here, but, uh, this is a special situation.
Co to jest takie brudne? Sprzątałem w ogóle tutaj? Nie czuć. Mhm. Mój Scooby-Doo się zaśmiał akurat, jak się bateria kończy. Super. Freddy nie ma mocy i teraz nie będzie mógł mi pomóc przez następną godzinę. No nie, no Freddy!
I am terribly sorry.
Już mi ciężko będzie.
The recharge cycle had not yet completed when I found you.
O, torba. Bieremy torbę.
You must continue without me. I will guide you on your Fazwatch in case you get into any trouble.
Eee, okej. Fajnie. Storage. Eee, wszystkie, całe jedzenie musi być jakby zamknięte.
I don't know if I can do this alone.
Chica, Chica została znaleziona jak je śmieci z, z kuchni po godzinach. Aha. Cześć. Cześć. Jezu, ja myślałem, że tu jakiś animatronik chodzi, a tu staw podjeździ. Boże, się zesrałem. Zapiszmy sobie. Idziemy. Brrr.
It's Chica.
Aha!
Maybe I could distract her with something.
Noise maker. Press E to knock objects. O.
Ona normalnie jak... Ona robi jak kura. Ko, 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 ko. To jest fajne. Ko, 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 motherfucker, ko, ko.
This area is off limits.
Yy, fajnie. Mam cię gdzieś. Ja sobie idę. Tu, tu, tu. Ciekawe, że aku... Ciekawe, czemu teraz nam to dali. Jeszcze fajnie będzie, jak będziemy musieli przed Chicą spierdzielać. No, będzie pięknie normalnie. Wolę tu, bo tu jest jaśniej. Sorry, jak będzie słychać jakieś odgłosy w tle, ale ja nie żyję sam. Ogól, ogólnie nie lubię momentów, w którym widzę ciemność, a przed tym jest oczywiście safe spot. Dobra, idziemy. No właśnie. Bye bye. Lobby, pobiegniemy do lobby. O, jeszcze lepiej tam z Roxy. Słyszę go! Czuję go! Uciekaj! Jezu! Chica! Oj, on mi zlogował. Zawsze mi laguje na schodach, nie wiem czemu. Dobra jest.
Well done, Gregory. You found a security office.
Cześć, Freddy. Jeszcze no weź.
You should be quite safe here. The doors were designed to keep our highly trained security staff safe in the event of an emergency.
Eee! No jo! Nie.
As long as the doors stay closed, which they will, as long as there is ample power.
Freddy!
Aha!
The power's only at fifty percent and they're pounding on the door!
Czemu nie biją od tej strony? No.
How am I gonna get out of here?
Chłopie, i idź od tamtej strony.
Do not panic. You should see an interface on the security desk. Hold on while I make it accessible to you. There. You can now activate security protocols.
Okej. Następny safe spot.
Your Fazwatch is now connected to the security cameras.
Uuu, kamery.
Those boxes on your minimap are nearby security cameras.
Uuu, lala. O, to jest ten debil. A czekaj, mogę siebie w oknie zobaczyć?
When movement is detected by the camera's motion sensors, you should see red alert icons.
Yy, tu.
Switch between the cameras to find a safe path out of the office and to the main lobby.
Jestem w oknie! Jeee! Jestem w oknie. A mogę iść. Zapiszemy sobie. Jakby co. Idziemy. Mogę się chować w takich miejscach, okej. Gdzież Chica? Chica, motherfucker. Chica, motherfucking Chica.
Gr, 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 gr. Oj. Szło po mnie przez chwilę. Nie wiem, gdzie jest. Czekaj. Eee. Nie mam pojęcia, gdzie jest teraz. W tym absolutnie nie wiem, gdzie jest. I no, mam tą kamerę, no. Tu jest. Czekaj, nie, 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 nie. Tu mam tak. A możemy iść. O, prezent! Prezent. Nie zauważyłem go wcześniej. Chica piniata. O, tu jestem! Piniata. O, jestem. Na kamerze. Pięknie. Cześć, kamera. Tam jesteś gdzieś. Tu jest mój nosek. I spierdzielamy. Grrr.
Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex is now closed, initiating nighttime protocols.
Nie, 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 nie. No i dupa, nie zdążę.
No, no! Wait, I'm still here!
Lipa.
Now what am I supposed to do?
How unfortunate, Gregory.
Uuu, jakie ładne.
You missed your chance. But there is still hope. You should be able to escape when the security doors reopen at six A M Until then, keep moving and try not to draw attention to yourself.
Jak o szóstej rano się to znowu otworzy, to ja sobie poczekam w swoim brzuchu do szóstej rano. Może być? Może być? Czym tu mogę zapisać? O!
If there is another way out, I will help you find it.
Entry pass.
I promise.
Daj to. Przyda się. Może kiedyś. I zapiszę sobie. Jakby co. Dzień dobry. Pan tutaj sprząta, widzę, to nie przeszkadzam. Mogę tu przejść? Nie. O!
Well done, superstar. You have accessed the lobby.
Fospat!
Unfortunately, that complimentary entry ticket does not allow you to enter the pizzeria.
O, to tam jest pizzeria stuprocentowo. Jestem pewien, że tam jest pizzeria.
You can find an upgrade machine in customer service.
A po co mi? Po co mi się to... To mi się w życiu chyba nie przyda. Kompas upgrade'ować. Ło, ty, skubaniec. Gdzie? Musimy poczekać, aż ona tam przejdzie.
O, poszła już, dobra, to idziemy. Czekajcie, żeby nas nie usłyszała. Gdzie pizda. Gdzie jest? I kamery! Kamery? Są tu kamery? Są kamery, dobra. Cześć. Jestem tu gdzieś. Sobie poczekamy, aż pójdzie tam, a my zobaczymy, czy to jest tam faktycznie. Bo on mi kazał iść do jakiejś, e, nie pizzerii, no kawiarni. Dobra, ona idzie, to my idziemy. Proste, proste. O, dzień dobry. Pan tu szuka śmieci, tak? To pan, to, to jak pan mnie znajdzie, to, to, to da pan alert chyba, tak mi się zdaje. Torba! Lubię torby. Bierz, weźmy sobie. Co to jest? Eee... O Boże, nie chce mi się czytać. Idę. Drzwi! Idziemy. Tu też. This area is off limits. Jak pierwszy raz grałem, to wiem, że jak wejdę tu i ona mnie zauważy przez kraty, to ona sobie może kratę otworzyć, więc sobie zobaczę na kamerę, gdzie jest. O, właśnie idzie. To git. Pyk.
It ain't my pass!
Kuźwa, zjadło mi to. Mm, mm, mm.
Perhaps there is a way to hack it back out.
Walić to.
Try Glamrock Gifts.
Glamrock beef.
They have lots of trinkets, knickknacks, and doodads.
Where is Chica? Chica, Chica, Chica? Where are you? Motherfucker. O, to, to mogę iść ja. Dajcie znać w komentarzach, czy, chce, czy chcecie jeszcze, żebym to nagrywał. Dla mnie to jest przyjemność w to grać, bo mi się naprawdę podoba ten Fnaf.
Employees only.
A kosztował sto pięćdziesiąt złotych. Więc no.
Our friendly security staff can help.
Teraz idzie. Czyli tu już nie musimy iść. Czyli idźmy tam. Okidoki. To idziemy. Żeby jak mnie zauważy, to będzie koniec. To idę. Tu kucakiem jak najbardziej tak mogę.
This area is
This area is off limits. Gdzie? Tu jest jakiś... Jest robot. Shit.
your family.
Ja wiem, ja za nim polecę. Tylko... Oj, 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 oj. Wiedziałem, że tu przyjdziesz.
S? Z robotem? Rrrr. O, Sundrop. Sundrop. Energizing Candy. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Zapomniałem o tym, gdzie ona jest. Dobra, wchodzi tam, okej. Nie jest źle. Bierzemy to.
Freddy, I found the free gift. Uh, it's a crappy Mister Hippo fridge magnet? Lame.
I am sorry, Gregory.
Nie wiem, co z tym można zrobić.
Truly sorry.
Wcześniej jak grałem, to czytałem taką notatkę, że jak się podłoży magnet do tego, to ten, to to się zepsuje i wyleci, i coś wyleci. Hello, it's me, Helpy. I'm here to help you with your access pass. Pyk. O!
Yes! The magnet scrambled the machine!
Daycare pass. Oh man, now it's some kind of daycare pass.
Oh, man. Now it's some kind of daycare pass?
Ale ja jestem dorosły, ja nie muszę iść do przedszkola, nie.
That is great news. I will meet you in the daycare. The entrance is on the second floor balcony.
Proszę, nie, ja nie. Czekaj, bo to jest Chica! Kuźwa. Muszę poczekać, co polezie. Eee, gdzie to było? Na jakimś balkonie chyba, nie? Jak to jest na balkonie, to to będzie gdzieś tu u góry na pewno.
Family is looking for you.
Your family is looking for you. Nie mam rodziny, spierdzielaj. I myślę, że się ktoś zwalił w tego.
This area is off limits.
Coś. Ale ja nie rozumiem. One są takie ciężkie, że jak ja jestem tu, to ja czuję, jak ona tu chodzi i się podłoga trzęsie. No patrz to. To chyba będzie nawet na kamerze widać.
Staff only.
No, widać, jak się trzęsie podłoga, aż ja pierdzielę. One są za ciężkie. One nie powinny być takie ciężkie chyba. Tak mi się zdaje przynajmniej. Ja to sobie poczekam, aż ona tu, bo ona chodzi tu, zatrzymuje się i idzie tam. Teraz, o, jest tu, jestem tu. Teraz stoję. Co jest? Wcześniej mi się tak zlagowało dziwnie.
Employees only.
A mogę sobie, mogę, mogę ją przybliżyć. Kurde, co dużo przybliżyłem. Yy, o, tu ją mogę przybliżyć, dobrze. Chica, cześć! Wiesz, jak ja cię nie lubię. Ale masz dzióbek taki fajny. Chciałbym taki mieć dzióbek. Taki błyszczący. Nawet, o. Tak, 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 idź sobie, idź, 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 no. Idź, idź. Teraz ja sobie pójdę, idź.
Nic nie ma. O, jest! Super Star Pick Up. Okej, idziemy. Nie wiem, co tam się wyświetliło, ale ja gdzieś idę. U. Kibelek? Nic tu nie widzę. Mówiłem ci, że nie mam rodziny. O, torebka. Bieramy. Jak zwykle. Night Terrors. Mój syn nigdy nie miał problemów ze snem, ale jak spędził wieczór w przedszkolu, nie chciał spać z zgaśniętym światłem. On po prostu płakał i płakał. I kiedy to włączałam, kiedy włączałem światło, sikał do łóżka. Okidoki. To chyba lepiej, żeby miał włączone to światło. U. Recharge Station. To jest. Zapisujemy. I tym zapisywaniem ja się chcę z wami pożegnać. Pier- to jest pierwszy odcinek ze Fnaf Security Breach. Fnaf dziewięć. Ej, jeśli chcecie, jeśli chcecie następny odcinek, napiszcie w komentarzach i zostawcie dwa lajki. Przepraszam, że mnie tak długo nie było, ale nie miałem takiej motywacji do nagrywania, teraz mam. Więc na razie trzymcie się wszyscy.